Dzień dobry. Mamy dzisiaj <clears throat> 29 listopad, sobota. Wstawaj, pakuj się. Godzina 9. Pakujemy się, o 10 śniadanie, o 13 wychodzimy do Low Campu. 6-7 godzin powinno to zająć. Trzeba się mądrze spakować, żeby większość rzeczy, a może nie większość, pół na pół, nie? Na plecach i na saniach. No, temperatura minus 13, w nocy było do minus 20. Tak codziennie tutaj jest. No ale będziemy wyżej szli, będzie coraz gorzej. Mamy śpiworki, mamy ciepłe. Kolega zaszalał, ma tutaj pajaka. Ale fajny ten pajak.
Rafał też chce pajaka.
Też sobie kupię, jak wrócę. <laughs> Zajebisty jest. No. I co więcej, słońce dalej świeci. Za cholerę nie chce zajść. Na szczęście nie przeszkadza nam to w spaniu. <clears throat> No. My już przepakowani, jedzenie wszystko spakowane. Bierzemy paliwo, wszystko będziemy ciągnąć do tego Low Campu. No. Wczoraj nudny dzień był taki. Nie było co robić. Tylko łacha drzeć z tego osobnika tutaj obok. Jo. Dzisiaj jak już stąd wyjedziemy, koniec z internetem. Bo internet tylko w UG i tutaj w Vinsonie jest. Tam dalej już nie ma. Także to, co się teraz nagrywa, będzie wysyłane dopiero za 5 dni. Za 5 dni wracamy. Jak będzie dobra pogoda. Jak się zepsuje i się trochę nam zaliczenie szczytu obsunie, to może być nawet więcej dni. 6, 7, zobaczymy. No. Dobra, na śniadanko, nie? Wczoraj była jajecznica, pewnie dzisiaj będzie coś podobnego. Wczoraj burgery były na obiad dobre. JP zrobił. Także o, tutaj muszę dobrze ułożyć. Zobaczymy, co dzisiaj. Dobra, ja się ubieram. Idę się opalać. <clears throat> Na razie. Dzień dobry. <clears throat> 28 listopad, piątek nadal. Wybieramy się Do Low Campu. Kowane. Mniej więcej. Namioty zniknęły. Zostały tylko dziury, które można wykorzystać na inne rzeczy. No i parę godzinek i znowu będziemy sobie odpoczywać. <clears throat> Także damy znać z trasy, jak się idzie. Także no, super jest. Nie jest zbyt zimno. Zresztą jak będziemy szli, to za chwilę się nam zrobi tak gorąco. Znając życie, także no, damy znać. Na razie. Teraz zaczynamy. Jedno. Mam nadzieję go zgubić. Say cheese, guys! Haha! Okidoki. Enough. No, ruszamy zaraz. Przygotowujemy dwie linie. Po 5 osób na jednym sznurze. 5 godzinek. Trochę to może ciężkie. Próbowałem to zbalansować jakoś między plecakiem a saniami, ale chyba mi się średnio udało. A, zobaczymy.
So we're going to use our commands on the rope team. All right, it's just two things. If you need to stop for something, we say zero.
Zero.
That means something's wrong. You got to stop, okay?
Jeśli musimy się zatrzymać. Zero.
You yell that forward to me, I can hear it on my rope team, yeah? Okay. Once you're ready to go, we just say clear.
Clear.
We're all clear to walk.
Jak jesteśmy gotowi do ponownego ruszenia. Clear.
That's our command.
Zero clear. Okidoki. Lecimy. I ruszyły konie, sanie po betonie. Ja drugi za naszym liderem, idzie przede mną. Ciągniemy jajka i bekony. Artur za mną idzie. Super. Ciągnie swoje jajka i bekony.
A ja tu o, tak coś ciągnę z tyłu, coś tam widać. I tak sobie jedziemy powolutku. Bodajże na... Czekaj, Low Camp 2900? 2900. Nie, 2700. No nie, nie, 2900, dobrze, chyba. Bo spaliśmy na... Base Camp jest na 2150. No, nisko bardzo. Dzisiaj też jeszcze będziemy nisko. Jakaś tam powoli się aklimatyzacja będzie zaczynać, bo normalnie to chyba się powyżej 2,5 zaczyna aklimatyzacja, nie? Jakoś chyba, nie pamiętam szczegółów. Nieważne. <clears throat> Także, no tam 2 dni. Teraz sobie będziemy szli tak 5 godzin. No, zależy wszystko od tempa, nie? Może być trochę szybciej, trochę wolniej. Na razie mamy kawałek. Przed nami jest ekipa Nimsa, która też tam idzie na Vinsona. Także no, po drodze będziemy mieli chyba tam dwa postoje, chyba coś takiego, koło tych żółtych flag. Tam gdzie się siku robi. No, będę dawał znać, jak coś się będzie działo. Nasz lider idzie, a ja za nim, przypięty jak wół. No jedziemy, jak te owieczki we mgle. Dobra, na razie. Dalej 28 listopada. Przed nami tutaj, tam trzeci najwyższy szczyt Antarktydy, Shin. Góra Shin. A tu mamy dalej naszego Vinsona. A, jakoś tak. A my idziemy tam, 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 tam. A później bum. Tak idziemy. Tu pierwszy postój przy dziurce. No. I o, jemy coś. A później dalej w drogę. Hej. Halo, halo. Dalej idziemy. Zostało nam, nie wiem, 20 minut. No już końcówka, już płasko. Podejść już nie ma. Tak, płasko. O, takie wyrwy w tym śniegu, ale <clears throat> nic poza tym. No, Ryan jak zwykle z przodu. A ja sobie drugi idę.
Złodziej od skarbów tam idzie. Dalej się nie przyznał, skąd tyle pieniędzy ukradł. Ale ja go jeszcze dopytam. No. Idziemy, nie wiem, która godzina, bo no to mi się zony zmieniają. Raz pokazuje czas antarktyczny, Antarktyki, Antarktydy. Raz jakiś inny. Ale skoro wyszliśmy o 1:30, idziemy już chyba 4 czy 5 godzin. A 16, 17. No, przed chwilą mieliśmy takie dość spore szczeliny. Tam się Brand wpierdolił jedną nogą całkowicie. No, ale żeśmy ominęli ładnie, bezpiecznie. Idziemy dalej. <clears throat> No. Widoczki. Widoczki piękne są, no. Co tu dużo mówić. Słoneczko daje. Tu górki dają. Ulala. I też wszystko jest. No, chłopaki idą też elegancko. No. Dobra. No, już chyba obóz widzę. Witamy w Low Campie. Wysokość 2800. Nie wysoko. Ale powolutku wspinamy się do góry. Do góry zostało nam... Ile ta góra ma? 4900 niecałe. Czyli jeszcze tam 200. No. Tutaj chłopaki już budują iglo. My gdzieś tutaj mamy cache zakopany, nie wiem który. Jutro będziemy tamtędy wchodzić do góry. Znaczy nie jutro, pojutrze. No w sumie to nie wyjaśniłem, czemu tak nam to powoli idzie. Że postój tu, postój tam. My jesteśmy grupa pierwsza w tym sezonie. Pierwszy termin. Czyli musimy wszystko przygotować. Wszystkie kuchnie, wszystkie kesze wykopać. Dlatego też musimy dodatkowo odpoczywać. Co każdy, no, idziemy, odpoczywamy, kolejny dzień. I to samo pewnie, zobaczymy, czy będzie to samo na high campie. Bo właśnie o to chodzi, że musimy wszystko przygotować. Następna grupa, która przyjeżdża za tydzień, nie, za półtora tygodnia, to już będzie mogła szybciej szczyt zaliczyć, bo mają wszystko gotowe. Także tylko namioty rozbijać i przejść do góry. No.
Całe mamy, a tam widzę cache jest. Ryan już tam będzie chodzi z łopatą i szuka. Pakujemy, rozbijamy namioty, robimy kuchnię i odpoczywamy. Na razie. Dzień dobry ponownie. To jest nasz WC z iglem. Znaczy WC z iglem. Tutaj się siada, worki się wkłada, a później woreczek zabiera się ze sobą. Tak jak w Himalajach. Także tu już ubikacji nie ma. Namioty żeśmy postawili. Tutaj przybliżymy to. Kuchnia też już stoi. Wykopana. Trochę tego kopania było. No i tu mamy dziurki dwie do jedyneczki. No, iglo też jest ładne. <clears throat> Można się schować i w ogóle. No godzina już dziewiąta. Ale kończymy powoli. Idziemy na obiad, na kolację i fajrant. Jutro rest day. Także podwójny fajrant. Na razie.